Każda z Was na pewno w domu ma wazelinę. Ja zazwyczaj jej używam do, do ust, do pielęgnacji ust, czy też na łokcie i kolana, albo jak sobie wykonuję hennę. Ale moim patentem jest nałożenie wazeliny na skórki tu, tuż przed pomalowaniem paznokci. I jeżeli nam coś się tam wyjedzie, jeżeli nam się coś nie uda, to będzie nam dużo szybciej to usunąć. Wazelina w ogóle jest bardzo wielofunkcyjnym kosmetykiem i znajdziecie dużo zastosowań w internecie. I tak na koniec powiem Wam ciekawostkę, że czytałam kiedyś, że Ewa Longoria stosuje ją na całą twarz. No i pozostając w temacie paznokci, mam dla Was kolejny trik paznokciowy, że się tak w cudzysłowie wyrażę, bo każda z nas tuż po pomalowaniu paznokci przypomni sobie, że po coś musi sięgnąć, a tutaj trzeba czekać, czekać i jeszcze raz czekać. Więc bardzo dobrym rozwiązaniem, jeżeli nie macie to top coatu, który przyspieszy Wam wysychanie paznokci, tuż po pomalowaniu zamoczcie e, paznokcie w zimnej wodzie. Dużo, dużo szybciej one wyschną. I następny trik, który dla Was przygotowałam, to wykorzystanie oleju kokosowego do golenia. I widzicie, jak ja to robię? Najpierw zwilżam swoje ciało wodą, później biorę trochę oleju kokosowego, rozgrzewam go w dłoniach i aplikuję na nogi. Po czym biorę maszynkę i po prostu golę, następnie spłukuję wodą. Skóra jest bardzo, bardzo wypielęgnowana, a ciało świetnie gładkie i dobrze wygolone. Po prostu. Woda utleniona w medycynie naturalnej ma bardzo wiele zastosowań. Ze względu na swoje właściwości odkażające świetnie będzie sobie również radziła z trądzikiem czy z wszelakimi zanieczyszczeniami. Więc jeżeli borykacie się z tym, to spróbujcie sobie po prostu przemyć, wylać ją na wacik i przemywać te miejsca. Dziewczyny, na pewno macie tak czasami, że nakremujecie sobie ręce i chcecie pomalować paznokcie i nie możecie po prostu odkręcić lakieru. No i mam dla Was taki sposób. Bierzecie gumkę recepturkę, zawijacie i wówczas nie ma problemu z odkręceniem lakieru. Także spróbujcie, jeżeli borykacie się z takimi problemami.